Wbrew decyzji polskiego rządu Grzegorz Schetyna zapowiedział przyjmowanie uchodźców przez te samorządy, w których władzę sprawuje Platforma Obywatelska. Jak powiedział przewodniczący Platformy, pierwsze deklaracje w sprawie przyjęcia migrantów mieli zgłosić mu prezydenci największych polskich miast.
To są kwestie największych miast, no, te, które, których zarządzają, którymi zarządzają politycy czy samorządowcy z Platformy Obywatelskiej. Rozmawiałem wczoraj chociażby z prezydentem Poznania, z Jackiem Jaśkowiakiem. To jest kwestia współpracy nie tylko prezydentów, nie tylko miast, ale także regionów, województw, zarządów województw. Uważam, że, ale też chciałbym, żeby to nie było przedstawione, żeby ta oferta, ta propozycja nie była przedstawiona jako ta, która ma być przeciw rządowi. My nie chcemy być przeciw rządowi. My chcemy dać, pokazać, że można współpracować. Jeżeli mówimy, szukamy ponadpartyjnego e, e, z poczucia takiej przyzwoitości i odpowiedzialności i solidarności, to właśnie spróbujmy zrobić to tutaj. To jest tylko gest, ale ten gest będzie przyjęty w Europie i możemy go zrobić. Dlatego uważam także i tak bardzo wyraźnie adresuję te, te prośby w stronę Kościoła. To są kwestie największych miast, no, te, które, których zarządzają, którymi zarządzają politycy czy samorządowcy z Platformy Obywatelskiej. Rozmawiałem wczoraj chociażby z prezydentem Poznania, z Jackiem Jaśkowiakiem. To jest kwestia współpracy nie tylko prezydentów, nie tylko miast, ale także regionów, województw, zarządów. To są kwestie największych miast, no, te, które, których zarządzają, którymi zarządzają politycy czy samorządowcy z Platformy Obywatelskiej. Rozmawiałem wczoraj chociażby z prezydentem Poznania, z Jackiem Jaśkowiakiem. To jest kwestia współpracy nie tylko prezydentów, nie tylko miast, ale także regionów, województw, zarządów województw.